Witam, moi drodzy, przeczytał wasze komentarze, ja zdecydowałam się nagrać taki filmik, który opowie wam i w ogóle przypomni mnie plusy Polski, życie w Polsce i w ogóle co mnie bardzo zdziwiło, co mnie zaskoczyło w Polsce i dlatego nagrywam ten filmik, bo zostawiliście dużo komentarzy typu dziękuję bardzo, że przypominasz nam, jak to wygląda życie w Polsce, że przypominasz, że gdzieś może być gorzej, a nie tylko patrząc na dobre jakieś inne kraje. Mam nadzieję, że Państwu się spodoba. Czekam na Wasze paluszki do góry i oczywiście subskrypcję kanału, bo dla mnie jest to bardzo ważne. Przypominam, nazywam się Iryna Paszynska. Jak ktoś jeszcze nie zna mnie, opowiadam o życiu w Polsce jako repatriantka, która powróciła do swojego domu. No cóż, zaczniemy. Przyjeżdżając do Polski miałam tylko osiemnaście lat. A wtedy jeszcze nie mogłam sobie za bardzo ujawić, co w ogóle będzie, jak będzie wyglądało moje życie później po przeprowadzce, ale już wiedziałam, że będzie dobrze, będzie na sto procent lepiej i tak się okazało, dzięki Bogu. Marzyłam o przeprowadzce od samego dzieciństwa. Jak ktoś jeszcze nie wie tą historię, którą opowiadam już dawno, to kiedy miałam siedem lat, do mnie przyjechała rodzina z Polski i przyjaciel tej rodziny, i ten przyjaciel podarował mnie słowniczek taki mały z polskim, rosyjskim językiem i od, te, od tego czasu zaczęłam marzyć o przeprowadzce do Polski. No i wiedziałam, że to jest dla mnie możliwe już później, kiedy zrozumiałam, że mam a, polskie korzenie, bo małe dziecko siedmiu lat prawdopodobnie nic nie może spokojnie sobie ujawnić, jak to musi wszystko wyglądać, ale już kiedy wyrosłam, to zrozumiałam, że mam taką możliwość i wtedy zaczęłam już coś robić, dlatego że przeprowadzić się. No zacznę od tego, co mnie bardzo zaskoczyło w Polsce, jako dla człowieka, który wcześniej nie był w innych e, krajach, tak, e, i w ogóle miał pierwsze takie doświadczenie, to czystość miast. To naprawdę dla mnie ba- było bardzo, bardzo wielkim zdziwieniem, bo wcześniej ja byłam na Krymie, tak, a byłam w Ukrainie i no z tego, co widziałam, tam nie jest bardzo czyste niestety i zawsze dla mnie to było to samo, co i w moim domu rodzinnym. A kiedy przyjechałam do Polski, bardzo zdziwiłam się, że to jest tak czyste, że są takie piękne parki. <laughs> Jak widzicie, też nagrywam filmiki w parku, bo jest naprawdę piękna pogoda i chcę też tą piękność pokazać wam. Um, to naprawdę uwielbiam to wszystko, co tu jest. Na przykład w Warszawie każdy park jest bardzo piękny, bardzo czysty i no uwielbiam te parki. No i wyszłam sobie z lotniska, już dziwiłam się, że jest bardzo czysta, że takie wielkie drogi, że takie wielkie budynki. I kiedy przyjechałam do Starówki, do centrum miasta, bardzo byłam zdziwiona. Nawet później, kiedy potem podróżowałam po całej Polsce, to widziałam czystość i zadbanie za miastami, za ulicami, za mm, parkami, którym teraz tu mamy. I to świetnie. Cieszę się i to naprawdę zaskoczyło mnie i zaskoczy jeszcze dużo, dużo innych ludzi, którzy będą przyjeżdżać z takich krajów wschodnich do Polski. Na przykład też zdziwiło mnie bardzo, że nie ma jesienią liścia. Liście na, na ulicach, na podłodze, na asfalcie, tak, nie ma w ogóle tych liści i to jest, było dla mnie bardzo dziwne, no bo chyba jest jesień i musi być coś, coś leżeć, musi coś być, ale nic nie było, bo sprzątają, bo masz samochody myją ulice. Dla mnie do dziś jeszcze to jest bardzo wielkim zdziwieniem. Samochody myją ulice. To jest pięknie, to jest przepięknie, to jest bardzo, bardzo miło i bardzo fajnie, że w ogóle tak się robi tu i że jest taka mentalność w tym. Następnie o czym chciałam powiedzieć i co do dzisiaj mnie zaskakuje naprawdę w Polsce, to możliwości, które ja teraz mam. A wcześniej mieszkając w swoim domu nie miałam możliwości za dużo podróżować gdzieś tam, wylecieć niedrogo, tak, bo na przykład z Warszawy, z Katowic, z Wrocławia można spokojnie sobie wylecieć za sto osiemdziesiąt złotych w tą i tamtą stronę. I to jest świetnie i bardzo cieszę się tym i do dzisiaj jeszcze nie wierzę, że mam takie możliwości otwarcia tego świata, że mam możliwości rozwoju, że w Polsce dużo, dużo różnych możliwości uczenia się, uczelni, uniwersytety, jakieś szkoły policealne. Jak chcesz coś zrobić swoim życiem, to ty masz na to możliwość i to jest pięknie i to jest świetnie i do dzisiaj naprawdę nie mogę w to uwierzyć. Uwierzcie mi, nie mogę to uwierzyć, może nawet nie do końca tym wszystkim korzystam, bo nie rozumiem, jak to wszystko jest wybudowane i jak to może być, jak to wygląda i cieszę się naprawdę bardzo tym i też chciałam wam też przypominać, że w Polsce jest dobrze i jest dużo, dużo możliwości do wykorzystania, naprawdę, moi drodzy, możemy to wszystko zrobić, co chcemy, bo w niektórych krajach, w niektórych miastach nie ma, nie znaleźć tyle możliwości, ile my mamy tu i musimy po prostu, musimy z tego cieszyć się i świętować tą e, możliwość. Tak samo dużo ludzi piszą mnie w komentarzach, albo dużo słyszę to od Polaków, że w Polsce jest źle, że w Polsce dużo podatków, że w Polsce są małe pensje, że ludzie źle żyją.
A powiem tak, że to, co powiedziałam wcześniej, to mnie zaskoczyło. Te, to myślenie Polaków, to te słowa, tak, te opinie o Polsce mnie zaskoczyli, bo dla mnie to lepsze życie. Tak, a i dla ludzi, którzy przyjeżdżają do Polski, to lepsze życie. I może a, nie do końca ludzie mieszkając tu, przyzwycz- przyzwyczajeni do tego, a, do, oceniają to dobrze. I dlatego też chciałam o tym powiedzieć, że ważne jest doceniać to, co masz, patrzeć na to, patrzeć na wszystko tak z dwóch stron. Z jednej, że ja chcę do czegoś dojść, i z innej strony, że ja jestem gdzieś i mnie jest tu dobrze, bo jest gdzieś tam, gdzie jest gorzej. No, niestety nie każdy tak myśli i nie każdy może adekwatnie sobie wyjaśnić, dlaczego, dlaczego ja myślę, że w Polsce jest źle, dlaczego ja narzekam na podatki albo na pensje. Bo tak naprawdę ktoś mi napisał do komenta- w komentarzu pod filmikiem, że w Rosji też jest spoko, bo ktoś tam zarabia i dwa tysiące i cztery i spoko. Oczywiście ktoś tam tak zarabia, ale większość ludzi, powiem tak wam, moi drodzy, zarabiają tysiąc i mniej na cały miesiąc. I jak ty masz jeszcze swój dom i swoje mieszkanie, to jeszcze nie jest źle. A jak nie, no to ja nie wiem, jak radzić. Jak radzić sobie młodym ludziom, którzy mają pensję tysiąc złotych z cenami, które są w Ukrainie, w Rosji, takie jak w Polsce, nawet więcej. Trzeba myśleć zawsze, patrząc na różne sytuacje w świecie, w swoim życiu. I już żyjąc ileś tam lat, moich dwadzieścia dwa wkrótce będzie, ja zrozumiałam takie rzeczy, że my mamy swoje myślenie, ale nasze myślenie to tylko nasze myślenie i nasze opinie o życiu to tylko nasze opinie. I zawsze trzeba starać się, chociażby starać się, patrzeć na świat z różnych kąt, tak powiem, żeby, żeby adekwatnie ocenić to wszystko. Mam nadzieję, że dla kogoś to będzie korzystnym, te moje słowa człowieka, który przeżył trochę życia w różnych krajach i przyjeżdżając do Polski, wracając, wracając do Polski, patrzę na to wszystko i mówię dzięki, że jestem tu. I naprawdę tak jest, kiedy przyjeżdżam do Rosji, do Ukrainy, a później wracam do Polski, to robię tak. Do, tak, to naprawdę robię tak i są ludzie, którzy też byli na Rosji albo na Ukrainie z Polski I też mają doświadczenie patrząc na życie innych ludzi. I świetnie, że mogłam mieć takie doświadczenie i że teraz mogę a, porównywać to życie, tak, i też staram się opowiadać o wam o tym, żeby wy też mogli wiedzieć i też próbować porównywać i zrozumieć, że wasze życie jest bardzo dobre i trzeba nim cieszyć się. Tak samo zdziwili mnie w Polsce możliwości pracy. Na przykład w Rosji albo w Ukrainie nie ma możliwości pracować na umowie o pracy jak tu. A jak ktoś ma jakiś kontrakt, to jest bardzo dobrze. Zwykle to jest coś, co nie podlega opiece medycznej i niestety nikt ci nie pomoże, tylko jakieś tam... Zwykle jak w Polsce N F Z, tak w Rosji swój jest tam jakieś ubezpieczenie bardzo słabe. I jeśli coś chcesz zrobić ze swoim zdrowiem, albo jesteś chory i musisz wyleczyć się, to musisz płacić za to a, niestety sam. I dlatego też to było dla mnie bardzo dziwne. I wcześniej, kiedy jeszcze nie pracowałam na umowie pracy, to nie do końca rozumiałam, jak to jest fajne mieć umowę o pracy na przykład i dobrze, że dużo ludzi w Polsce mogą to mieć, bo na przykład даже duże firmy, kompanie w Rosji albo Ukrainie nie proponują taki, takich możliwości jako karta multisport, musisz sam płacić za to wszystko, jakieś benefity inne różne, niestety takiego tam nie, nie ma. Prawdopodobnie w innych krajach bardziej rozwiniętych też, jak Polska, to tam też są takie rzeczy i cieszę się, że są, bo w Rosji, Ukrainie i prawdopodobnie w Białorusi tego nie ma. No cóż, moi drodzy, powiedziałam wam trochę o tym, co zaskoczyło mnie w Polsce i jak to wyglądało z mojej strony. Jako człowieka, który przyjechał do Polski, nie urodziłam się tu, ale przyjechałam tu i cieszę się tym, taką moją sytuację, bo a, mogę patrzeć na na drugie, można powiedzieć, moje inne życie już tu, a też trochę po innemu. Dziękuję bardzo, że zobaczyliście ten odcinek i mam nadzieję, że Państwu on się spodobał. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, bo zawsze ich czytam i zawsze staram się na nich odpowiadać. Także czekam na Wasze paluszki do góry i subskrypcje, bo dla mnie jest bardzo ważne. Chcę pokazywać te filmiki więcej ludzi, żeby oni mogli też zobaczyć to a, i też wy, wymówić mi swoje opinie. Dziękuję bardzo, że zobaczyliście jeszcze raz ten filmik do końca i do zobaczenia. Pa!